Dzisiaj gotujemy lasagne. Na rozgrzanej patelni podsmażamy lekko cebulę. Dodajemy marchewkę i mięso mielone. Mięso należy dobrze wymieszać razem z warzywami. Chwilę dusimy wszystko i dodajemy pomidory z puszki. Dodajemy sól, pieprz i oregano. Wyparujemy wilgoć. W osobnym naczyniu gotujemy ciasto do lasagne, tak jak napisane na e, opakowaniu. Wykładamy warstwę ciasta do lasagne i nasze mięso. Dodajemy twardą mozzarellę, też może być taka zwykła miękka mozzarella i tarty ser żółty. Znowu wykładamy ciasto, nasze mięso mielone i znowu ser. Znowu dajemy ciasto. Z góry polewamy sosem, co zostanie z mięsa, żeby nasza lasagna była bardziej soczysta.
I wszystko znowu pokrywamy serem. To może być znowu mozzarella, z góry jeszcze można dodać ser żółty. Ogólnie im więcej seru, tym lepsza lasagne. Przykrywamy to wszystko folią. Wkładamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni i trzymamy w piekarniku około pół godziny. Potem ściągamy folijkę i jeszcze po ściągnięciu foliki trzymamy naszą lasagne w piekarniku jeszcze pięć minut i podajemy na gorąco. Smacznego!